pięć minut z rachunkowością i odcinek numer pięć. Po jakim kursie należy dokonać przeliczenia limitu, limitu umożliwiającego zwolnienie z prowadzenia ksiąg rachunkowych? Jak mówiliśmy ostatnio, dotyczy to w zasadzie głównie czterech rodzajów podmiotów gospodarczych. Zadania i przykłady praktyczne są w ostatnich dwóch odcinkach. No i właśnie, po jakim kursie należy dokonać przeliczenia na złotówki tą kwotę graniczną dwa miliony euro? Kwotę graniczną, która pojawia się właśnie w artykule dwa ustęp jeden punkt dwa. Odpowiedź znajdziemy w artykule trzecim. Tutaj trzeba uważać, żeby nie znaleźć po prostu fragmentu mówiącego o wycenie na przykład bilansowej wielkości wyrażonej w walutach obcych. Nie, tu chodzi o coś zupełnie innego. I właśnie artykuł trzy ustęp dwa mówi nam, że wyrażone w euro wielkości przelicza się na walutę polską po średnim kursie ogłoszonym przez Narodowy Bank Polski na dzień bilansowy z zastrzeżeniem ustęp trzy. Czyli generalnie będziemy brać kurs na dzień bilansowy, jednakże, no właśnie, z zastrzeżeniem ustęp trzy. Zobaczmy. Artykuł trzy ustęp trzy. Wyrażone w euro wielkości, o których mowa, no i właśnie, między innymi w artykule dwa ustęp jeden punkt dwa, pamiętamy, artykuł dwa ustęp jeden punkt dwa to jest ten, który mówi, że osoby fizyczne, spółki cywilne osób fizycznych, spółki jawne osób fizycznych i spółki partnerskie, które zawsze są em, spółkami osób fizycznych, mogą nie stosować przepisów ustawy, czyli nie prowadzić tak zwanych pełnych ksiąg rachunkowych, tym samym nie sporządzać sprawozdań finansowych, jeżeli ich przychody, określone tutaj za poprzedni rok obrotowy, wyniosły co najmniej mm, równowartość w walucie polskiej dwa miliony euro. Tak mi ten przepis, bo mówi, no właśnie, że jeżeli został przekroczony ten limit, to wtedy jest już obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych. No i tutaj mamy powiedziane, że właśnie wyrażona w euro wielkość, o której mowa w tym artykule, czyli dwa miliony euro, przelicza się na walutę polską po średnim kursie ogłoszonym przez Narodowy Bank Polski, ale na pierwszy dzień roboczy października roku poprzedzającego rok obrotowy. To znowu przykład praktyczny. Wyobraźmy sobie, że Jan Bohaterowicz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiągnął przychody osiem i pół miliona euro, ma jednoosobową działalność gospodarczą i zastanawia się, czy w takim razie od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie już musiał prowadzić pełną księgowość, wcześniej jej nie prowadził. No właśnie, więc teraz musi sprawdzić, jaki był kurs euro w pierwszym dniu roboczym października roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Przeliczyć dwa miliony euro po tym kursie i zweryfikować, czy jego przychody za ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi przekroczyły, czy nie przekroczyły tej kwoty granicznej. Jeżeli przekroczyły, to od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie miał on obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych. Możemy zadać pytanie, to do czego stosować tutaj ten kurs, czyli kurs na dzień bilansowy. Między innymi ma on zastosowanie do artykułu sześćdziesiąt cztery ustawy o rachunkowości. O tym artykule będzie inny odcinek, jest on bardzo ważny, gdyż mówi, które jednostki sprawozdania finansowe będą podlegały badaniu przez biegłego rewidenta, przez firmy audytorskie. I tutaj tak szybciutko tylko spojrzymy, że mamy znowu katalog jednostek, które, których sprawozdania finansowe są badane przez biegłego rewidenta. Natomiast jakby jedne z nich przy weryfikacji em, patrzy się też na kryteria, które są wyrażone w euro. No i do ich obliczeń, tutaj mamy dwa i pół miliona euro i pięć milionów euro, zakładamy, że już będziemy stosować kurs średni N B P em, ogłoszony na dzień bilansowy. Natomiast trzeba pamiętać, że przy tym fragmencie stosujemy kurs na pierwszy dzień roboczy października. Dziękuję za uwagę.